Rozdział siedemnasty. Zwiastuny świtu. Jedna z najbardziej uroczystych, a również najwspanialszych prawd objawionych w Biblii mówi o tym, że Chrystus przyjdzie powtórnie, aby dokończyć wielkie dzieło odkupienia. Ludowi Bożemu, który tak długo pielgrzymuje, przebywając w dolinie cienia śmierci, dana została cenna, wzbudzająca radość nadzieja w obietnicy ukazania się tego, który jest zmartwychwstaniem i życiem, który przyjdzie, żeby zgromadzić swoich wybranych. Nauka o powtórnym przyjściu stanowi główną myśl całego Pisma Świętego. Od dnia, gdy pierwsza para ludzka ze smutkiem odeszła z Edenu, dzieci wiary oczekiwały nadejścia obiecanego, który złamie moc niszczyciela, a ich wprowadzi na nowo do utraconego raju. Święci mężowie przeszłości oczekiwali przyjścia Mesjasza w chwale jako spełnienia ich nadziei. Enoch, żyjący zaledwie w siódmym pokoleniu po tych, którzy zamieszkiwali Eden, wędrujący ze swoim Bogiem po tej ziemi przez trzy stulecia, mógł z daleka ujrzeć nadejście Wyzwoliciela. Oto przyszedł Pan ze wszystkimi swoimi świętymi, oznajmił, aby uczynić sąd wszystkim. Patriarcha Hiob w mroku swego doświadczenia wykrzyknął z niezachwianą pewnością: Ja wiem, że Odkupiciel mój żyje i że w ostateczny dzień nad prochem stanie. Jednak w ciele moim będę oglądał Boga. Tak, ja sam Go ujrzę i oczy moje Go zobaczą, a nie kto inny. Chrystus, który ma przyjść, aby zaprowadzić rządy Królestwa Sprawiedliwości, był tematem najwznioślejszych i pełnych uniesienia wypowiedzi pisarzy Biblii. Poeci i prorocy wypowiadali się o tym w słowach, z których płynął niebiański ogień. Psalmista śpiewał o mocy i majestacie Króla Izraela. Z Syjonu pełnego piękności zajaśniał Bóg, Bóg nasz przybywa i nie milczy. Przyzywa niebiosa z góry i ziemię, aby sądzić swój lud. Niech radują się niebiosa i weseli się ziemia przed obliczem Pana, bo idzie, zaiste idzie, by sądzić ziemię. Będzie sądził świat sprawiedliwie, a ludy według swej wierności. Prorok Izajasz napisał: Obudźcie się więc i radujcie wy wszyscy, co leżycie w prochu, bo rosa twoja jest pełna światłości, ziemia zaś sama wyda swoich zmarłych.
Ożyją twoi umarli, z martwych powstaną ich ciała. Zniszczy śmierć w zwycięstwie, a Pan Wszechmogący otrze łzę z każdego oblicza i zdejmie z całej ziemi hańbę swego ludu, bo Pan to powiedział. I lud Pana powie w owym dniu: oto Bóg nasz, ten, którego oczekiwaliśmy, wybawił nas. Ten jest Panem, którego oczekiwaliśmy, będziemy weselić się i radować w Jego zbawieniu. Habakuk w świętej wizji widział Jego przyjście. Bóg przychodzi z Temanu, święty z góry Paran, majestat Jego okrywa niebiosa, a ziemia pełna jest Jego chwały. Stanął i porozdzielał ziemię, spojrzał i sprawił, że zadrżały narody. Rozpadają się góry prastare, zapadają pagórki odwieczne, te ścieżki Jego od pradawnych czasów. Wsiadasz na swoje konie, na swe rydwany zwycięskie. Ujrzały cię góry, zadrżały. Trąba wodna się przewaliła, wielka zaryczała otchłań, wysoko uniosła swe ręce. Słońce i księżyc stoją w swoim miejscu z powodu blasku lecących twych strzał i jasnego lśnienia twej dzidy. Wyszedłeś, aby swój lud ocalić, aby wybawić swego pomazańca. Kiedy Zbawiciel miał rozstać się ze swoimi uczniami, pocieszał ich w smutku, zapewniając, że przyjdzie znowu. Niechaj się nie trwoży serce wasze, w domu Ojca mego wiele jest mieszkań. Idę przygotować wam miejsce. A jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście gdzie ja jestem i wy byli. A gdy przyjdzie Syn Człowieczy w chwale swojej i wszyscy aniołowie z nim, wtedy zasiądzie na tronie swej chwały. I będą zgromadzone przed nim wszystkie narody i odłączy jedne od drugich, jak pasterz odłącza owce od kozłów. Aniołowie, którzy pozostali na Górze Oliwnej po wniebowstąpieniu Chrystusa, powtórzyli uczniom obietnicę Jego powrotu. Ten Jezus, który od was został wzięty w górę do nieba, tak przyjdzie, jak go widzieliście idącego do nieba. Apostoł Paweł pod natchnieniem Ducha Świętego złożył następujące świadectwo. Gdyż sam Pan na dany rozkaz, na głos Archanioła i trąby Bożej zstąpi z nieba. Prorok z wyspy Patmos napisał: oto przychodzi wśród obłoków i ujrzy go wszelkie oko. Z jego przyjściem łączy się chwalebne odnowienie wszech rzeczy, o czym od wieków mówił Bóg przez usta świętych proroków swoich. Wówczas zakończą się tak długo trwające rządy zła. Królestwa świata staną się królestwami Pana naszego i Chrystusa Jego i królować będzie na wieki wieków. I objawi się chwała Pańska i ujrzy to wszelkie ciało pospołu.
Wszechmocny Pan rozkrzewi sprawiedliwość i chwałę wobec wszystkich narodów. Będzie Pan zastępów ozdobną koroną i wspaniałym diademem dla resztki swojego ludu. Pod całym niebem zostanie wówczas ustanowione pełne pokoju i długo oczekiwane królestwo Mesjasza, gdyż Pan pocieszy Syjon, pocieszy wszystkie jego rozpadliny. Uczyni z jego pustkowia Eden, a z jego pustyni ogród Pana. Chwała Libanu będzie mu dana, świętość Karmelu i Saronu. Ujrzą one chwałę Pana, wspaniałość naszego Boga. Już nie będą mówić o tobie, opuszczona, a o twojej ziemi nie będą mówić pustkowie, lecz będą cię nazywali moja rozkosz, a twoją ziemię poślubiona. Jak oblubieniec raduje się z oblubienicy, tak twój Bóg będzie się radował z ciebie. Księga Izajasza, rozdział pięćdziesiąty pierwszy. Prawdziwi naśladowcy Pana we wszystkich wiekach pokładali swoją nadzieję w Jego powtórnym przyjściu. Zbawiciel, składając na Górze Oliwnej obietnicę, że przyjdzie znowu, rozświetlił swoim uczniom przyszłość, napełniając ich serca radością i nadzieją, której nie mogły przytłumić smutek ani trudne doświadczenia. Objawienie chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego, Chrystusa Jezusa, było błogosławioną nadzieją wśród cierpień i prześladowań. Kiedy chrześcijan w Tesalonice przepełniał smutek, ponieważ składali do grobu tych, których kochali, a którzy mieli nadzieję być świadkami powrotu Pana, ich nauczyciel Paweł wskazał im na zmartwychwstanie, które nastąpi przy powtórnym przyjściu Zbawiciela. Wówczas ci, którzy zmarli w Chrystusie, powstaną i wraz z żywymi zostaną pochwyceni, aby spotkać się z Panem w powietrzu. I tak zawsze będziemy z Panem. Przeto pocieszajcie się nawzajem tymi słowy. Pierwszy list do Tesaloniczan, rozdział czwarty. Na skalistej wyspie Patmos ukochany uczeń słyszy obietnicę. Tak, przyjdę wkrótce. A jego tęsknota brzmi w słowach modlitwy Kościoła w długim czasie jego pielgrzymowania. Amen. Przyjdź, Panie Jezu. Z lochów, stosów, szafotów, gdzie święci i męczennicy składali świadectwo prawdzie, płyną przez stulecia słowa ich wiary i nadziei. Byli pewni tego, że On sam zmartwychwstał, a zatem mieli również pewność swojego zmartwychwstania przy Jego przyjściu, powiedział pewien chrześcijanin, dlatego pogardzili śmiercią i byli ponad nią. Gotowi byli zstąpić do grobu, aby móc powstać jako wolni. Oczekiwali, że Pan przyjdzie z nieba na obłokach w chwale swojego Ojca, przynosząc sprawiedliwym królestwo. Waldensi podzielali tę samą wiarę. Wycliffe postrzegał przyjście Odkupiciela jako nadzieję Kościoła. Luter oznajmił: jestem zaiste przekonany, że na dzień sądu nie trzeba będzie czekać dłużej niż trzysta lat. Bóg z pewnością nie zniesie dłużej tego grzesznego świata.
Nadchodzi ten wielki dzień, w którym królestwo obrzydliwości zostanie obalone. Ten stary świat ma się ku końcowi, powiedział Melanchton. Kalwin prosił chrześcijan, by się nie wahali, oczekując z gorącą tęsknotą dnia przyjścia Chrystusa jako najbardziej szczęśliwego ze wszystkich wydarzeń. I dodał, by cała rodzina wiernych nie traciła tego dnia z oczu. Bądźmy głodni Chrystusa, szukajmy, rozmyślajmy, mówił, aż przyjdzie poranek tego wielkiego dnia, kiedy nasz Pan w pełni objawi chwałę swojego królestwa. Szkocki reformator Knox powiedział, czyż Pan Jezus nie zabrał do nieba naszego ludzkiego ciała? Czy miałby nie powrócić? My wiemy, że powróci i to szybko. Radley i Latimer, którzy oddali swe życie dla prawdy, z wiarą oczekiwali nadejścia Pana. Radley napisał, świat bez wątpienia, tak wierzę i dlatego mówię te słowa, ma się ku końcowi. Razem z Janem, sługą Bożym, wołajmy w naszych sercach do naszego Zbawiciela Chrystusa. Przyjdź, Panie Jezu, przyjdź! Myśli o przyjściu Pana, powiedział Baxter, są dla mnie największą radością i słodyczą. W tym objawia się dzieło wiary i charakter Jego świętych, że miłują Jego przyjście i oczekują spełnienia tej błogosławionej nadziei. Skoro śmierć będzie ostatnim wrogiem, jaki zostanie pokonany przy zmartwychwstaniu, możemy nauczyć się, jak żarliwie powinni tęsknić wierzący za powtórnym przyjściem Chrystusa i jak modlić się o ten czas, kiedy dokona się pełne i ostateczne zwycięstwo. Oto jest dzień, do którego powinni tęsknić wszyscy wierzący, w nim pokładać nadzieję i oczekiwać go jako dopełnienia całego dzieła odkupienia, ziszczenia wszystkich pragnień i dążeń ich serc. Spraw, by Twój dzień, o Panie, przyszedł jak najszybciej. Taką nadzieją żył Kościół w czasach apostolskich, Kościół na pustyni i taką nadzieją żyli reformatorzy. Proroctwo opisuje nie tylko sposób i cel przyjścia Chrystusa, ale przedstawia również znaki, dzięki którym ludzie będą mogli rozpoznać, że jest blisko. Jezus powiedział, i będą znaki na słońcu, księżycu i na gwiazdach. Zaćmi się słońce i księżyc nie zajaśnieje swoim blaskiem, gwiazdy spadać będą z nieba i moce niebieskie będą poruszone. A wtedy ujrzą Syna Człowieczego, przychodzącego na obłokach z wielką mocą i chwałą. Apostoł Jan opisuje pierwszy ze znaków, jakie poprzedzą powtórne przyjście Chrystusa.
Powstało trzęsienie ziemi i słońce pociemniało jak czarny wór, a cały księżyc poczerwieniał jak krew. Znaki te pojawiły się z końcem osiemnastego wieku. Jako wypełnienie proroctwa w tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym roku nastąpiło najstraszniejsze trzęsienie ziemi, jakie odnotowano do tego czasu. Choć znane jest ono powszechnie jako trzęsienie ziemi w Lizbonie, ogarnęło swym zasięgiem większą część Europy, Afryki, Ameryki. Jego skutki dotarły do Grenlandii, Indii Zachodnich i na Maderę, do Norwegii i Szwecji, Wielkiej Brytanii i Irlandii. Objęło swym zasięgiem blisko dziesięć i pół miliona kilometrów kwadratowych. W Afryce wstrząs był równie potężny jak w Europie. Zniszczona została większa część Algieru, a w niedalekiej odległości od Maroka ziemia pochłonęła całe miasto liczące około ośmiu do dziesięciu tysięcy mieszkańców. Potężna fala uderzyła w wybrzeża Hiszpanii i Afryki, pochłaniając całe miasta i powodując straszliwe zniszczenia. Wstrząs okazał się najbardziej gwałtowny w Hiszpanii i Portugalii. Mówiono, że w Kadyksie fala miała ponad osiemnaście metrów wysokości. Góry, najwyższe w Portugalii, zatrzęsły się gwałtownie u samych posad, niektóre rozszczepiły się u wierzchołka i w zadziwiający sposób rozłamały się na części, które wielką masą upadły w głąb sąsiadujących z nimi dolin. W Lizbonie dał się słyszeć dochodzący z podziemi odgłos gromu, a chwilę potem gwałtowny wstrząs zniszczył większą część miasta. W ciągu około sześciu minut życie straciło sześćdziesiąt tysięcy ludzi. Morze cofnęło się, ukazując nagie dno, a potem powróciło, podnosząc się ponad piętnaście metrów nad swój zwykły poziom. Wśród innych zdumiewających zjawisk, jakie towarzyszyły temu, co wydarzyło się podczas katastrofy w Lizbonie, był upadek niezwykle kosztownego nowego molo, zbudowanego w całości z marmuru. Ze względów bezpieczeństwa zgromadziło się na nim wielu ludzi, uznając, że tam znajdą się poza zasięgiem upadających budynków. Jednak nagle molo zapadło się wraz ze wszystkimi, którzy na nim stali, a na powierzchnię nie wypłynęło ani jedno ciało.